Cześć! Dzisiaj taki krótki odcinek, na który przygotowałam super trzynastki oraz pensję. Zaczniemy sobie może od tej pensji. Tak jak widać, yy, numery zdrapek osiemdziesiąt, osiemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt pięć oraz siedemdziesiąt siedem. Zaczniemy sobie od numeru siedemdziesiąt siedem. Musimy zdrapać wygrywające liczby, a następnie znaleźć ich je pośród e, tutaj moich liczb. Mamy siedemnaście oraz dwadzieścia dziewięć. I nasze liczby to dwadzieścia, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, osiemnaście, trzydzieści cztery oraz pensja. Także nic. siedemdziesiąt pięć, mamy trzydzieści pięć oraz dziewiętnaście, a pod warstwą ścieralną kolejno mamy trzydzieści, trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy, szesnaście, pensję oraz osiem. Także zdrapka też pusta. Numer osiemdziesiąt dwa. Mamy cyfry dwadzieścia osiem oraz trzydzieści jeden. Tutaj mamy jedenaście, mamy pensję trzydzieści cztery, trzynaście, no, gdyby były odwrócone, dwadzieścia jeden i osiem. Zdrapka również jest niewygrana. I teraz mamy ostatnią, numer osiemdziesiąt, a cyfry takie jak dwadzieścia oraz dwadzieścia trzy. A wygrywają tutaj trzynaście, trzydzieści trzy, czternaście, dziewiętnaście, osiem i mamy pensję, czyli pensja nie przyniosła nam żadnej wygranej. Następnie mamy super trzynastki. Numery tak jak widać trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem, trzydzieści siedem, trzydzieści sześć i trzydzieści cztery. Zaczniemy sobie od trzydzieści cztery. Naszym zadaniem pod warstwą ścieralną jest znalezienie cyfry trzynaście, a mamy pięćdziesiąt dziewięć. Niestety kontrolne się odsłoniły.
dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt pięć, jedenaście, czterdzieści osiem, czterdzieści pięć oraz czterdzieści dziewięć. T Y. No, kolejna z numerem trzydzieści sześć. Mamy czterdzieści, czterdzieści osiem, czterdzieści sześć, trzydzieści sześć, czterdzieści dwa, dwadzieścia oraz pięćdziesiąt trzy. Następna zdrapka numer trzydzieści siedem. Mamy cyfry takie jak czterdzieści dwa, dwadzieścia cztery, jedenaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt dziewięć oraz czterdzieści trzy. Ostatnie dwie nam zostały i mamy trzynastkę. I trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt siedem. A pod trzynastką wygrana jest dziesięć złotych. Szaleństwo. Zdrapka była kupiona za dwójkę. I mamy ostatnią super trzynastkę. I cyfry tutaj mamy czterdzieści cztery, osiemnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt sześć oraz trzydzieści dziewięć. Także na zdrapki, które mieliśmy, zdrapka numer trzydzieści osiem, super trzynastka, przyniosła nam wygraną dziesięć złotych. Także moim zdaniem super. Oby więcej takich zdrapek się trafiało. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Nie zapomnij zostawić łapki w górze oraz subskrypcji. Będzie nam naprawdę bardzo miło. Pozdrawiamy i życzymy miłego dnia.